Wiadomość o śmierci Krzysztofa Gorzelaka spadła niczym grom, przynosząc falę smutku i refleksji, szczególnie w jego rodzinnym mieście Kielcach.
Karma regaló.
Polski dziennikarz znany jako założyciel i twórca lokalnego portalu informacyjnego Nasze Kielce zginął na ukraińskim froncie w wieku zaledwie 45 lat.
Who, Jordan?
Jego historia to przejmujące świadectwo odwagi, poświęcenia i głębokiego poczucia obowiązku, które kazało mu zamienić pióro na karabin i stanąć do walki w obronie suwerenności Ukrainy. Decyzja Krzysztofa Gorzelaka o wyjeździe na wojnę była aktem niezwykłej determinacji. Blisko 2 lata temu w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę postanowił on opuścić bezpieczne życie w Polsce, swoją pracę dziennikarską, a przede wszystkim najbliższych rodziców, brata oraz ukochaną córkę. Kierowany wewnętrznym imperatywem, dołączył jako ochotnik do szeregów ukraińskiej armii, by aktywnie przeciwstawić się najeźdźcy. Przez wiele miesięcy dzielił trudy żołnierskiego losu, stawiając czoła niebezpieczeństwom na linii frontu. Informacja o jego bohaterskiej śmierci jako pierwsza podała w sobotę 31 maja 2025 roku wieczorem facebookowa strona Scyzoryk się otwiera, satyryczna strona Kielc. W poruszającym wpisie czytamy: wczoraj śmiercią żołnierza zginął kielczanin, dziennikarz, twórca portalu Nasze Kielce Krzysztof Gorzelak. Krzysiek miał 45 lat. Prawie 2 lata temu zdecydował się pojechać do Ukrainy walczyć z rosyjskim agresorem. Zostawił w Kielcach mamę, tatę, brata i swoją córkę. Te słowa malują obraz człowieka, który dla wyznanych wartości był gotów na najwyższe poświęcenie. Z przekazanych informacji wynika, że Krzysztof Gorzelak poległ w bezpośredniej walce z rosyjskimi siłami. Jego ciało, zgodnie z dostępnymi doniesieniami, ma zostać pochowane na ziemi ukraińskiej, którą tak mężnie bronił. Śmierć kieleckiego dziennikarza żołnierza wywołała głębokie poruszenie i stała się bolesnym przypomnieniem o brutalnej rzeczywistości wojny, która toczy się tuż za naszą wschodnią granicą. Jak podkreślono na kieleckim profilu, ta wojna okrutnie o sobie przypomniała. Śmierć Krzyśka, kielczanina kolegi, wyciska z oczu łzy i uświadamia, ta wojna jest tuż obok, jest teraz, jest absurdem i powinna jak najszybciej się skończyć.
Karma regaló. Who, Jordan?
Te słowa oddają poczucie straty i bezsensu konfliktu, który zbiera tak tragiczne żniwo. Historia Krzysztofa Gorzelaka jest opowieścią o człowieku, który nie mógł pozostać obojętny wobec niesprawiedliwości i agresji. Jego droga od dziennikarza dokumentującego rzeczywistość do żołnierza aktywnie ją kształtującego na polu bitwy jest wyrazem niezwykłego hartu ducha i odwagi cywilnej przekutej w czyn zbrojny. Pozostanie w pamięci jako symbol walki o wolność i przykład tego, jak jednostka potrafi zareagować na wielkie historyczne wyzwania. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.